Cześć Wam wszystkim, tutaj pytajnik kropka pl. Dzisiaj się znowu spotykamy, bo chciałem Wam pokazać, co udało mi się odłowić w, w głównym zbiorniku. No niestety nie są to palety. Jest to natomiast narybek zbrojnika niebieskiego. Od parę tygodni temu właśnie zauważyłem, że samiec zbrojnika chowa się gdzieś tam w korzeniu. No i pilnował sobie po prostu ikry. I otóż udało mi się odłowić jedynie dwie sztuki, ponieważ przypuszczam, że reszta padła ofiarą e, skalarów. Także tak to wygląda. Myślę je wrzucić teraz do pięćdziesiątki. Tam w pięćdziesiątce nie ma jakichś większych zagrożeń. Także mam nadzieję, że dorosną sobie do jakichś obfitych kształtów, które nie, nie wpłyną na, na to, żeby po prostu zginęły w środowisku. No to tyle, no. Trzymajcie się, na razie.